No dobra, lecimy. Witamy w kolejnym odcinku naszej serii Zbudujmy w Minecraft. Powstał nowy domek. Mamy początki farmy przywiezionej. Ten domek jest rozwinięciem tego pierwszego domku. Ten domek, ten domek. Pojawiły się dłuższe rozrzeźbienie elewacji. Wygląda jak taka stara chatka. W środku w zasadzie nic nie ma. A będą ścianki, tylko znajdziemy świerki. I tutaj sobie postawimy. Wnętrze całe sobie urządzimy. Aż nie czuję, kiedy rymuję. A tutaj sobie przygotowałem fundamenty pod kolejny domek, który będzie 7 na 7 i zbudujemy go teraz. Znowu jestem nieprzygotowany. Znowu jestem nieprzygotowany. Dobra, już jestem przygotowany. Tak, to niepotrzebne, to niepotrzebne. To tak. To. Dobra, budujemy. Domek 7 na 7 z kuchnią w środku. Będzie już można smażyć sobie jedzonko. I jak kiedyś dorobimy się świerków, to będziemy urządzać wnętrze. Ale mając trzecią chatkę, myślę, że już możemy myśleć o ściąganiu wieśniaków. Gdzie on tu będzie mieć? Dobra, wejście jest z tej strony. Dosypiemy trochę ziemi. Okej. Okidoki. Tak, to będzie już taka typowa chatka. Taka historyczna. Takich ludzie mieszkali na wsiach. Tylko o tym mogę powiedzieć, jak już będzie wnętrze. Bez pośpiechu. A, źle, źle, źle. Tak nie może być. Tak, wszystko jest dębowe, bo jesteśmy w lesie dębowym. Jakbyśmy byli w świerkowym, to by było świerkowe. Proste, nie? Dobra. Jak widzicie, te dwa domki mają dach dwuspadowy pod kątem 45 stopni. A ten będzie mieć czterospadowy. Taka piramidka. Teraz trzeba okno znaleźć. I tu mam wszystko narysowane. Która to strona świata? To jest południe. To od zachodu.
Będą mieć ścianki, okienka, żeby tam ładnie światło wpadało. Tu są od wschodu, więc teoretycznie to te ścianki powinny mieć największe przeszklenie. No, przeszklenie okna, żeby ciepło tam się kumulowało przez nie. Ale na razie to kiedyś zrobimy taki projekt. Taki jak najmniej zużywający energię, a jak najwięcej wykorzystujący to, co jest. Pytanie za milion punktów, jak to zbudować, bo to też powinno mieć podcień. Dobra, to będzie domek kucharza. Znowu człowiek nieprzygotowany. No nie. No nie. A do tego domku? Do tego domku sobie wszystko przygotowałem. Policzyłem, ile materiałów potrzeba. Ile którego i tamtego. No do tego nie mogę. Dobra, stać nas. Weźmiemy na razie tyle. Potrzebujemy płotków. Płotków nigdy dość. No dobra, starczy. Jeszcze te dwa takie śmieszne. Mam nadzieję, że nic mnie teraz nie zje. 3, 3. Tylko, że to nie będzie... No do... Aha, kolejny błąd. Dobra. Trzeba by jakoś to inaczej zbudować. Bo tu jeszcze chcemy mieć podcień. Więc tu w zasadzie mogłoby być takie. I stąd pójdzie wtedy dach. Dobra, idziemy, bo zaraz koledzy się zlecą. O, mamy ścieżki już porobione. Prawie. A, ten domek jest sympatyczny. Dobra, zbudujemy go. I uciekamy, bo jeszcze mam 4 różne projekty domków do zbudowania. Już rozrysowane. To ogólnie powinny być schodki.
Na spokojnie. Mhm. Fajnie też by wyglądało, jakby pociągnąć ten dach o jeden dalej, ale tego nie zrobimy, ponieważ wyglądałoby to za ciężko. Ten dach byłby nieproporcjonalnie duży w porównaniu do bryły budynku. Poza tym to jest taka wioska. To zobaczymy. Tak. Tak zwany dach brogowy. <laughs> I tu powinien być dymiacz. Czy my coś takiego mamy? Nie mamy. Gdyby to tak zostawić, nie można tak zostawić, ale możemy zrobić. To jest Minecraft, tak można. <laughs> Śmiesznie wygląda. Dobra, będzie jakaś kuchnia. Tak, tu będzie pomieszczenie. Tu będzie pomieszczenie. Tu będzie pomieszczenie. No i tu już nie będzie. Dobra, resztę okien wybijemy kiedy indziej. Teraz tak. Dwa. Raz. Dwa. Mhm. Tak to jest. Wszystkie domki będą w tym samym stylu. Są spójne. O. Mhm. No i za trzecim razem się udało. Łopata też się przyda do ścieżek. Czy coś jeszcze? O, te się przydadzą. Bardzo fajny motyw używania przycisków jako dekoracji. A, i te mamy. Dobra, to lecimy. W którą stronę? W tą. Tu nie mamy. Tu nie ma. O, jakaś dziura. O, tam trzeba przyjść. O, jak bunkier. No nie wygląda. To jakoś sympatycznie wyglądały. O.
Nie podoba mi się ten dach. Bardzo mi się nie podoba. Chyba że rzeczywiście go tu pociągnąć. Dobra. Ja to zburzę poza nagraniem i zbuduję jeszcze raz. W następnym odcinku zobaczycie, jak to wygląda. No, także co teraz możemy zrobić? O, możemy zająć się tym tutaj. O. Tak, to też jest piękny motyw. Bardzo sympatyczny. Tutaj powstanie taki już, taki powiedzmy bliźniak. Dużo chata taka. Większa już. Z dwoma pomieszczeniami mieszkalnymi. Tam powoli przebijamy się do jeziora. Do jeziora, do rzeki. Do kopalni będziemy niedługo schodzić. Mamy w planach, jeszcze jest w planach świątynia, którą postawimy gdzieś nad jeziorem, morzem, oceanem, nie wiem. I jak będziemy mieć już z 3-4 domki, takie zagospodarowane, już z porobionymi miejscami do pracy, to wybierzemy się do wioski i ukradniemy wieśniaków. Tak, takie są plany. Nasza osada powoli się rozrasta. Może pszczółki jeszcze trzeba będzie skonfiskować. <laughs> I powoli nasze małe miasteczko, wioska się rozrasta. Owce trzeba będzie znaleźć, albo jakieś świnki, krówki. Tak, to myślę, że przejścia nie będzie. Tego możemy tu użyć. Ci będą mieć kurczaki, to ci mogą mieć jakieś... Co mogą mieć? Przy ogródku, przy domie, domku. O, ci będą mieć... Ci będą hodować roślinki. Tak. No i one gdzieś tam będą chodzić.
Tu powoli wioska sama zaczyna się żywić. Ja nie mogę. Tak, jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy. <laughs> Dobra, gdzie to jest? O, magazyn trzeba będzie jakiś zbudować. To na pewno w najbliższym czasie. Mamy wiaderko, mamy wiaderko, mamy motykę, mamy motykę. Stracha na wróble jakiegoś się zbuduje, zorganizuje. Zastanawiam się, jak to zrobić. Raz, dwa, trzy, cztery. Zrobimy coś sprytnego. I nie będzie widać. Hehehe. Tego nikt się nie spodziewał. A tu nie można, bo jest ten. Dobra. 4, 5. Na razie będzie tak, losowo. Powolutku, powolutku to zrobimy. Bez pośpiechu. Coś się posadzi, coś się dosadzi, gdzieś się przejdzie. I tak wychodzi naturalny rozwój. To sięgnie? To nie sięgnie. Jakieś kwiatki by się przydało posadzić. A jednego damy tu, jednego tu i powoli życie nabiera rozkwitu. Mamy jeszcze jakieś kwiatki? Nie mamy. Możemy nakarmić kurki. No i pięknie, kurki nakarmione. Mamy jakieś jajka? Tak, magazyn trzeba będzie niedługo zrobić, bo zaraz się wszystko we wszystkim pogubimy. Można by zacząć powoli oświetlać. Jakieś latarnie by się przydały. Latarnia do żelastwa potrzebujemy. O, tam powolutku to będzie wejście do kopalni.
To będzie spichlerz albo kuźnię zbudujemy. No, kuźnię w wiosce. No, taką tam. Kowala może. Jego stoisko. Ale to okropnie wygląda. Dobra. Kończymy odcinek. I w następnym zbudujemy ten większy dom tam. I ten zobaczycie, jak już będzie mieć porządny dach i porządnie będzie wyglądał. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!